Siema ziomek, co tam słychać? U mnie na bitach klasyka gra. Znów zjadam skurwysynów, mają gula, że ała. Ma klika, gandzia, mafia, palacze. Ma liryka płynie w dymie, najarany na świat patrzę. Będę tu zawsze, jak aktor w teatrze. A wy? Tępe łajzy dalej snujcie na mnie pancze. A ty? Patrz bacznie, jak tańczę w triumfie. Mamy łychę, siupę, gandzie. Hej, tą chuj w dupie chlupie. Jutra może nie być, mogę spokojnie umierać. Stoisz przed obliczem prawdy, jebać niedomówienia, frazy nie do wymówienia. Wezmę ze sobą do trumny, ze mną mańki i więzienia. Bracie, jestem dumny. Policyjne kurwy napadają w kilku, mnie na winklu. Szukają trawy, rośnie tam, a tu zdrap sytynku. Kontroluj synku, lejce jak do mnie mówisz i weź się tak krzywo nie patrz, bier te ręce z mojej fury. Wszystko płynie, wszystko płynie, wszystko płynie znów. Na próżno rozpamiętywaj to, co dawno pokrył kurz, bo wszystko płynie, wszystko płynie, wszystko płynie znów. Jutro, gdy się obudzę, nic nie będzie takie samo już. Wszystko płynie, wszystko płynie, wszystko płynie znów. K G M przy rodzinie i niezmienny tylko Bóg.